Bardzo ważny dzień dla Wałbrzyskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, dla całego subregionu wałbrzyskiego, dla całego obszaru Wałbrzyskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, bo otworzyliśmy dzisiaj Centrum Szkoleniowe Wirtualnej Rzeczywistości, miejsce spotkania. Mam na myśli to, że tu będzie spotykał się biznes z nauką, biznes z nowymi, z, z nowymi technologiami, miejsce, w którym, z którego będą mogli skorzystać z jednej strony uczniowie szkół podstawowych, szkół branżowych, ale także studenci Politechnik, a z drugiej strony miejsce otwarte dla naszych przedsiębiorców strefowych, dla wszystkich tych podmiotów, które są członkami i przynależą do naszego klastra edukacyjnego. Głęboko w to wierzę. Jestem przekonany, że dzięki temu centrum będziemy mogli podnosić kwalifikacje, kwalifikacje kadry naszych firm strefowych, a z drugiej strony, tak jak powiedziałem, będzie to miejsce, w którym osoby wchodzące na rynek pracy, młodzi ludzie będą mogli doświadczać, zdobywać pierwsze doświadczenia, uczyć się, uczyć się jak najlepiej później móc wykorzystywać te swoje umiejętności, te swoje kompetencje właśnie, właśnie w pracy. Mam nadzieję, że w naszych firmach strefowych.
Panie prezesie, ale słyszałem, że to dopiero początek tej inwestycji.
Oczywiście projekt, nad którym pracowaliśmy przez ostatnie kilka lat, można powiedzieć, bo od początku koncepcji, którą właśnie rozmawiałem z panem ministrem Murdzkiem, o której koncepcji, o której pan minister Murdzek mówił już ładnych parę lat temu, dzisiaj szczęśliwie ją finalizujemy, materializujemy ją, otworzyliśmy centrum, natomiast to jest pierwszy etap, najważniejszy, bo, bo szczęśliwie go kończymy, ale ten koniec oznacza też początek nowego, nowej ścieżki rozwoju i myśl, myśli nad tym, żeby stworzyć kolejne podobne centra, być może w innych miejscach, oczywiście na obszarach Wałbrzyskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej.
Zdecydowanie dzisiaj jest taki szczególny moment otwarcia centrum, który jest takim super przykładem przejścia od nauki, od osiągnięć w nowoczesnych technologiach wprost do przemysłu. I to jest również dla mnie wyjątkowe, ponieważ sam pomysł jeszcze jako prezydent miasta Świdnicy zgłaszałem jako taki wyjątkowy i konieczny, bo rzeczywiście już na hali produkcyjnej nie ma takiej przestrzeni, żeby się uczyć obsługiwania robotów czy, czy linii produkcyjnej. To trzeba poznać wcześniej, a z kolei na uczelni nie postawimy symulatora długiej, skomplikowanej linii technologicznej. Nie wszystkie roboty różnych producentów są dostępne. To miejsce może żyć, może tą technologię wymieniać, zamieniać pod potrzeby przemysłu Może to być rzeczywiście takie centrum szkolenia i dla młodych ludzi, żeby też studenci mogli poczuć tą technologię, którą spotkają później na halach produkcyjnych, ale też przekwalifikowanie starszych pracowników, którzy nie mieli do czynienia z czymś, co wchodzi, jest, jest szczególnie ważne. Ja o tym mówiłem ponad dziesięć lat temu na bazie rozmów z przedsiębiorcami, gdzie wiemy, że nauka kosztuje i w przemyśle podawałem ten przykład, naciśnięcie przycisku startu całej linii technologicznej to czasami są kilogramy zmarnowanych części, bo nauka kosztuje tysiące litrów bezproduktywnie przelanych, a to można zrobić i trzeba robić w trybie symulacji, ale takiej symulacji bardzo realistycznej i myślę, że to miejsce będzie też takim wzorem do naśladowania dla wielu takich miejsc w Polsce. Myślę, że strefy ekonomiczne będą tym żyły. Równolegle procedujemy z poziomu ministerstwa branżowe centra umiejętności, które też są w tym samym kluczu. Dobrze wyposażyć i otworzyć przestrzeń styku nauka, biznes, uczenie przez całe życie. To jest przyszłość i tu jako Polacy powinniśmy budować nasze przewagi poprzez inwestowanie w dobrze przygotowanych ludzi, którzy później budują markę polskiej, polskiej gospodarki.
Jest to jedyny taki projekt w naszym regionie. Jest to na pewno duża szansa dla całego subregionu wałbrzyskiego. Projekt zakłada szkolenia dla szkół podstawowych, technicznych i branżowych, co na pewno wzbudzi bardzo duże zainteresowanie wśród młodych ludzi, wśród dzieci i młodzieży. Myślę, że będzie to szansa rozwoju dla wielu firm przemysłowych również, no bo jednak przez pryzmat wirtualnych tele, technologii można zobaczyć namacalnie rzeczy, które dla normalnego człowieka nie są w zasięgu. Może to być naprawdę duży przeskok technologiczny i wielka szansa dla tych wszystkich osób.